Cześć ciekawscy! Po tygodniowej przerwie proces Johnny'ego Deppa i Amber Heard powrócił pełną parą, zaczynając od przesłuchania aktorki filmu Aquaman przez prawników Deppa. I to, co już zostało powiedziane, doprowadziło internet do szaleństwa. Jedną z rzeczy, na którą ludzie czekali, była kwestia pieniędzy wynikających z ugody rozwodowej w wysokości siedmiu milionów dolarów, które otrzymała Amber i powiedziała, że przekazała je w całości jako darowiznę na rzecz dwóch różnych organizacji. Jak się okazało, jednak tego nie zrobiła. Ale były też inne rzeczy, na które prawnicy Deppa, a także fani zwrócili uwagę, a które nie pasują do siebie. Niektórzy twierdzili, że zdjęcia będące dowodem Heard były sfałszowane, a inni, że zainscenizowane. Czego jeszcze się dowiedzieliśmy? Dlaczego Heard została oskarżona o kłamstwo? Co wiemy o pieniądzach, które miały zostać przekazane na cele charytatywne? Kogo Amber obwinia za kał w łóżku jej byłego? I czy w Washington Post nie było artykułu o Johnnym? Zostańcie z nami do końca, by poznać wszystkie najnowsze informacje, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji. A jeśli podobają Wam się nasze treści, możecie nam podziękować i wesprzeć naszą pracę. Gdy rozpoczęło się przesłuchanie Amber Heard, obserwatorzy spotkali się z dość dziwnym stwierdzeniem, biorąc pod uwagę wielomiesięczne postępowanie sądowe. Amber upierała się, że artykuł z dwa tysiące osiemnastego roku, który właściwie jest powodem procesu o zniesławienie, cytujemy, nie dotyczył Johnny'ego. Aktorka wyjaśniła, że w tekście chodziło o nią i co się z nią stało po tym, jak uciekła z małżeństwa, dodając, że jedyną osobą, która myślała, że dotyczyło to Johnny'ego, jak na ironię jest sam Depp. Amber dodała również, że swoim artykułem chciała podnieść świadomość na temat ważnych problemów i tego, czego doświadczają kobiety, gdy występują przeciwko komuś silniejszemu, gdy mówią o przemocy ze względu na płeć. Prawnik Deppa, Camille Vasquez, zaczęła kwestionować dowody przedstawione przez aktorkę, jak również wiele twierdzeń, które złożyła Heard. Prawniczka poruszyła na przykład sprawę zdjęć udostępnionych przez Amber, które, jak twierdziła aktorka, zrobiła po tym, jak Johnny ją uderzył. Zdjęcia, które zostały przywołane, miały być zrobione w marcu dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to, jak twierdziła gwiazda Aquamana, jej ówczesny mąż uderzył ją pięścią, mając na dłoni założone pierścionki, oraz w maju dwa tysiące czternastego, kiedy oskarżyła Deppa o złamanie nosa. A jedna z fotografii, na której skupiła się prawniczka, była właśnie zrobiona wieczorem po domniemanym złamaniu nosa aktorki. Jedną z głównych rzeczy, na które zwróciła uwagę, było to, że nie wyglądała, jakby Amber była kontuzjowana, a na poparcie tego ławie przysięgłych pokazano zdjęcia z różnych wydarzeń. Jedno było zrobione po jej rzekomym złamaniu nosa, z imprezy, gdzie nie było widocznego urazu, a drugie w Rosji, podczas gdy Heard towarzyszyła Deppowi w promocji filmu Jeździec znikąd, gdzie Vasquez po raz kolejny zwrócił uwagę na brak siniaków na twarzy Heard. W odpowiedzi na te pytania aktorka powiedziała, że miała makijaż, a później dodała, cytujemy, dla porządku nie wiem, czy nos był złamany, ale powinna pani zobaczyć, jak to wyglądało pod makijażem. Po zapytaniu, czy Heard pokazała zdjęcia kontuzji bez makijażu, aktorka powiedziała, że bardzo by chciała to zrobić, co miało sugerować, że chciała dodać nowe dowody do procesu, ale sprzeciwili się temu prawnicy Deppa. Zapytano o to, dlaczego nie ma dokumentacji medycznej po tych wszystkich rzekomych obrażeniach, aktorka powiedziała, że to dlatego, że nie szukała żadnej pomocy medycznej po żadnym incydencie, nawet po tym, jak twierdziła, że była penetrowana szklaną butelką, co spowodowało krwawienie z jej intymnych części.
Wielu fanów stwierdziło, że trzydziestosześciolatka musiała kłamać, bo z jakiego innego powodu nie pokazałaby zdjęcia swoich siniaków jako dowodu, a także nie szukała pomocy medycznej po takich urazach. Cóż, to nie pierwszy raz, kiedy aktorka była przesłuchiwana w sprawie makijażu i wcześniej została przyłapana na kłamstwie na temat używanej przez nią palety korygującej, ale możecie się o tym dowiedzieć, oglądając nasz poprzedni film, klikając powyższy link. Nie był to też jedyny raz, gdy jej zeznania zostały wypunktowane. W kolejnym momencie pokazano stół z domu Johnny'ego, na którym między różnymi rzeczami w bałaganie znajdowały się, jak się wydawało, cztery linie białego proszku. Heard twierdziła, że były to nielegalne substancje, które brał jej były, ale Vasquez nie tylko wywołała temat z przeszłości Amber, że i ona zażywała, do czego aktorka przyznała się wcześniej, ale zwróciła uwagę także na to, że w tle była popielniczka, na której choć leżał papieros, była czysta. Wskazując na to, internauci komentowali, że tym oświadczeniem prawniczka aktora sugerowała, że zdjęcie zostało zainscenizowane, a cztery linijki ułożone były z popiołu. W dodatku prawniczka zauważyła, że Heard zrobiła wiele zdjęć śpiącego Deppa, ale nie miała żadnych zdjęć, na których on spożywa lub w ogóle posiada nielegalne substancje. Współpraca trzydziestosześciolatki z policją w czasie, gdy miało miejsce domniemane nadużycie, również została zakwestionowana. Odtworzono klipy audio z rozmów między Heard i Deppem, w których, jak aktorka wyjaśniła sądowi, próbowała nakłonić swojego byłego do zaprzestania tego, co nazwała, cytujemy, kampanią oszczerstw po ich rozwodzie. Twierdziła, że wtedy nikt nie doradzał mu w jego najlepszym interesie. Dodała też, że ponieważ go kocha, chciała mu sama wytłumaczyć, dlaczego nigdy nie złożyła zgłoszenia na policję. W tym momencie Amber załamała się, mówiąc, że w przedstawionych nagraniach próbowała przekonać Johnny'ego, by przestał i nie wykorzystywał jej braku współpracy z władzami przeciwko niej. Ze łzami w oczach powiedziała, cytujemy, tylko nie nazywaj mnie kłamczuchą, to wszystko, co powiedziałam, tylko nie nazywaj mnie kłamczuchą. Podczas tego przesłuchania fani otrzymali również odpowiedzi na wiele różnych rzeczy, które wcześniej dla nich nie miały sensu i które ich zdaniem udowodniły, że Heard fabrykuje wszystko, co jej się przydarzyło. Jedną z rzeczy, którą wielu zauważyło, było to, że Depp nigdy nie patrzy na Amber w sądzie, a niektórzy myśleli, że było to spowodowane wszystkim, co zaszło między nimi i jego uczuciami do niej. Okazało się jednak, że jest inny powód. Zapytana o to podczas przesłuchania, Heard potwierdziła, że były na nią nie patrzy. A kiedy Vasquez stwierdziła, że to z powodu obietnicy, jaką złożył Heard, że ta już nigdy więcej nie zobaczy jego oczu, aktorka odpowiedziała, że nie pamięta takich słów. Wtedy zespół prawników Deppa odtworzył nagranie ostatniego spotkania gwiazdy Boski Chillout z Johnem, które odbyło się w hotelu w San Francisco latem dwa tysiące szesnastego roku, po tym jak aktorka złożyła wniosek o rozwód i uzyskała zakaz zbliżania się do niej. Z nagrania dźwiękowego sąd dowiedział się, że Heard próbowała nakłonić swojego byłego, by ją przytulił, ale ten odmówił. Na to aktorka powiedziała, cytujemy, proszę, chcę cię tylko przytulić i się pożegnać. I to po raz kolejny spotkało się z odmową. Właśnie wtedy Depp powiedział też, że Amber już nigdy nie zobaczy jego oczu. Prezentując ten klip, a także notatki miłosne, które Heard napisała do Deppa po rzekomych napaściach, w pewnym momencie Vasquez zapytała kobietę, cytujemy, w ogóle się go pani nie bała, prawda?
Trzydziestosześciolatka stwierdziła, że Depp jest mężczyzną, który próbował zakończyć jej życie, co było przerażające. Tymczasem fani po raz kolejny wykorzystali fakt, że Heard złożyła Johnemu wizytę, mimo własnego uzyskanego zakazu zbliżania się, jak i jej notatki miłosne jako dowód na kłamstwo aktorki, ponieważ najwyraźniej tak się go bała, że musiała dostać zakaz zbliżania się, a mimo to chciała się z nim zobaczyć i błagała go, by ją przytulił. Oczywiście podczas przesłuchania ponownie pojawił się jeden z nieco bardziej zabawnych, ale i obrzydliwych momentów, a dotyczyło to tego, kto zrobił kupę w łóżku Deppa. Aktorka Zombieland po raz kolejny zaprzeczyła, że to ona, twierdząc, że to nie jest coś, co robi dorosła kobieta i że w tamtym czasie nie była w nastroju do żartów, ponieważ jej życie się rozpadało. Zamiast tego obwiniła jednego z piesków Yorkie Boo, który, jak twierdziła, przypadkowo zjadł część szczęśliwej zielonej rośliny aktora, gdy był szczeniakiem i od tego czasu miał problemy z jelitami. Jest to coś, przeciwko czemu wypowiedział się aktor Piratów z Karaibów, ale jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, co opowiedział, koniecznie obejrzyjcie nasz poprzedni film, klikając powyższy link. Podczas przesłuchania James Franco, który pierwotnie miał być świadkiem, został wywołany, gdy pokazano nagranie wideo z nim i Heard w windzie jadących do jej apartamentu. W pewnym momencie zdawało się, że aktor oparł głowę na jej ramieniu i oboje byli bardzo blisko siebie. Zeznając, Amber mówiła o tym, jak Johnny rzekomo nienawidził Franco i nie chciał, by ona z nim pracowała, co wywołało pogłoski, że było między nimi coś więcej. Ale odpowiadając na pytania dotyczące nagrania, gwiazda powiedziała, że Franco jest tylko przyjacielem, który mieszkał obok i że po tym, jak straciła wielu znajomych, z radością odbierała tyle przyjaźni, ile tylko mogła dostać. Nie możemy jednak zapomnieć o największej bombie z pierwszego dnia przesłuchania, kiedy prawniczka Deppa zapytała Heard o darowiznę kwoty uzyskanej w ramach ugody rozwodowej, która, jak twierdziła aktorka, w całości przekazała na cele charytatywne. W dwa tysiące osiemnastym roku Heard wystąpiła w holenderskim talk show R T L Late Night i powiedziała, cytujemy: W sumie przekazaliśmy siedem milionów dolarów, podzieliłam je między A C L U i szpital dziecięcy w Los Angeles. Niczego nie chciałam dla siebie. To samo powiedziała przy kilku innych okazjach, w tym pod przysięgą podczas sprawy o zniesławienie pary w Londynie w dwa tysiące dwudziestym. Kiedy Vasquez przyznała, że na ten moment aktorka nie przekazała pełnej darowizny, Heard uznała, że to stwierdzenie jest błędne. Vasquez powiedziała, że do dnia szesnastego maja nie przekazała pełnej kwoty. W swojej obronie Heard powiedziała, że zobowiązała się przekazać całą sumę, a później dodała, że używa darowizny i obietnicy przekazania jako synonimów. Trzeba tu zauważyć, że po polsku, jak i po angielsku te dwa słowa mają dwa różne znaczenia. Poza tym za każdym razem, gdy gwiazda Aquamana mówiła o pieniądzach, mówiła, że je podarowała w czasie przeszłym, insynuując, że tak już się stało. Broniąc się, Amber powiedziała, że zdecydowała się przekazywać pieniądze z ugody, rozkładając to w czasie ze względów podatkowych i dlatego, że sama otrzymywała kwotę w ratach. Jednak okazało się, że przekazała tylko jedną darowiznę i jak poinformowano, miało to miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku i była to suma trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Zapytano, dlaczego nie podarowała więcej, Heard powiedziała, cytujemy, ponieważ Johnny pozwał mnie o pięćdziesiąt milionów dolarów w marcu dwa tysiące dziewiętnastego. Na to Vasquez, jak również fani aktora, zwrócili uwagę, że między otrzymaniem pieniędzy a pozwaniem przez Deppa miała okres trzynastu miesięcy na przekazanie darowizny.
Choć jak się teraz okazuje, to zamienne użycie słów zobowiązanie i darowizna może wpędzić aktorkę w poważne kłopoty. Kilka mediów poinformowało, że istnieje możliwość, że Heard może spotkać się z oskarżeniem o krzywoprzysięstwo. Wielu internautów wskazywało, że Heard kłamała pod przysięgą, a także wprowadzała w błąd opinię publiczną podczas rozmów o darowiznach. Eksperci zastanawiali się nad tym i stwierdzili, że chociaż krzywoprzysięstwo może nie być główną kwestią w przypadku przekazywania pieniędzy, jest to największe zagrożenie dla wymiaru sprawiedliwości, więc policja może zostać wezwana w celu zbadania sprawy. Ale powiedzcie ciekawscy, co myślicie o pierwszych zeznaniach Heard. Czy uważacie, że kłamstwa, na których została przyłapana, mogą doprowadzić do jej przegranej? I czy sądzicie, że naprawdę mogłaby zostać oskarżona o krzywoprzysięstwo? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach i jak zawsze nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. A jeśli podobają się Wam nasze treści, kliknijcie przycisk podziękuj i wesprzyjcie naszą pracę. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!